Dzień dobry, dzień dobry, czyli konnichiwa w krypto. Zaczniemy od tego, że mieliśmy dokument. 3 dni temu HBO opublikowała dokument odnośnie tego, kto jest Satoshi Nakamoto. Nie wiem, czy oglądaliście, ja już zdążyłem obejrzeć, więc opowiem to, co po trochu się wydarzyło. Oczywiście cała historia jest związana z tym, jak się zaczął Bitcoin, jak to się rozwijało i tak dalej, jakie osoby były w to zaangażowane. I między innymi dotarli do takich osób jak Peter Todd, Adam Back, oczywiście te kilka innych osób, które zawsze były podejrzewane, ale najwięcej skoncentrowali się w pewnym momencie na Adamie Blacku i Peterze Toddzie. I ten Peter Todd właśnie, czyli ten, który tutaj jest nawet, Peter Todd denies being Satoshi following HBO film claims, czyli HBO uznało, czyli redaktor, który to zrobił, uznało, że Peter Todd jest Satoshi Nakamoto. Natomiast jedna bardzo fajna scena, która była w tym całym dokumencie. Peter Todd powiedział: wy, koncentrując się na tym, żeby znaleźć Satoshiego Nakamoto, pomijacie najważniejszą rzecz w tym wszystkim. Mianowicie to, żeby Bitcoin stał się pieniądzem w skali globalnej. To było jego clue. Natomiast czy Peter Todd jest? Mi pod kątem bardziej mowy ciała i takiego wstrzymywania się, chyba że właśnie Adam Back ukrywał, że to jest Peter Todd, to bardziej pasował Adam Back, patrząc na ten cały dokument i zachowania poszczególnych osób, niż Peter Todd. No ale zobaczymy. Natomiast tam bardzo fajnie jest obejrzeć to i zobaczyć, skąd ta konkluzja, że to jest Peter Todd, który też był oskarżony o to, że jest pracownikiem CIA. No, wydaje mi się, że jednak ma zupełnie inne myślenie, jeżeli chodzi o kwestię współpracy z rządem, no ale zobaczymy. Może kiedyś się dowiemy, kiedy Bitcoin upadnie, lub kiedy zostanie wykopany ostatni Bitcoin, lub kiedy zostanie spalone milion bitcoinów, które podobno Satoshi Nakamoto ma. I tutaj też taka fajna konkluzja związana z tym, że jeżeli Satoshi Nakamoto ma milion bitcoinów, to czy nie jest, i załóżmy, że żyje, bo jest kilka osób, które były związane z, były, nazwijmy to, oskarżane czy typowane o to, że są Satoshi Nakamoto, to te osoby już nie żyją. Jeżeli jednak Satoshi Nakamoto żyje, jest jedną z tych osób, które dzisiaj wspomnieliśmy, może jakąś inną osobą, która jeszcze żyje, to jest to ogólnie bardzo duże ciśnienie związane z tym, że masz milion bitcoinów na koncie. No bo ile to jest milion bitcoinów na koncie? Zobaczmy sobie, mamy 1 milion razy 60 tysięcy dolarów. No to widzimy, że mamy tutaj 60 miliardów dolarów. To jest przeolbrzymia suma. Oczywiście można by było powiedzieć, że to jest w gotówce, no ale gdyby ktoś chciał spieniężyć milion sztuk, no to wiadomo, że nie spieniężyłby tego, bo zasypałby rynek i cena poszłaby w dół, więc jakby chciał to sprzedać od razu, to pewnie cena spadłaby do bardzo niskiej ceny w okolicach około, ja chyba to kiedyś tam patrzyłem, jaki byłby popyt i jakie pieniądze można by było wsadzić, do 10, może do 1000 dolarów. Na pewno przy 100 dolarach <laughs> to już by się znalazło mnóstwo ludzi, którzy chciałoby kupić bitcoina, więc nie byłoby sensu w ogóle spuszczać czegoś takiego na rynek, żeby milion bitcoinów od razu sprzedać. Dlatego, że jak ktoś by chciał to sprzedać i na przykład wyzerować to konto, żeby tych bitcoinów już krótko mówiąc nie było, no to faktycznie ktoś, kto ma zlecenie, bo to jest taka podpowiedź, jeżeli jesteście na scentralizowanych giełdach, to możecie wykorzystać to do tego, żeby na przykład zrobić sobie zlecenie na, nie wiem, na jednego bitcoina za 100 dolarów, za 1000 dolarów na przykład, tak? I potencjalnie może ktoś będzie chciał kiedyś sprzedać dużą ilość bitcoina na jednej giełdzie, <laughs> żeby to wszystko zrzucić. No i tam są miejsca, w których mniej więcej widzimy do jakiegoś momentu, gdzie, jak wygląda ten popyt i do jakiej ceny w danym momencie ilość bitcoinów by tą cenę obniżyła. Więc można sobie zrobić taki eksperyment i zostawić na przykład 100 dolarów, żeby kupić jednego bitcoina, 1000 dolarów, żeby kupić jednego bitcoina i tak dalej. Ale jeżeli byłoby to takie ciach <laughs> właśnie, nie? Żeby było widać w kamerze, żeby było ciach. Gdyby to takie coś, taki ciach było, no to automatycznie w tym samym momencie cena bitcoina spada i automatycznie skakuje do góry i pojawia się przeolbrzymia arbitrażowa okazja na rynku, na którym będzie można wtedy zarobić przeolbrzymie pieniądze. Natomiast czy taka sytuacja będzie? Wątpię. Natomiast musimy wziąć pod uwagę, że ktoś ten dostęp do tego miliona sztuk może jeszcze mieć, jeżeli ten Satoshi żyje, Nakamoto, to może chcieć spieniężyć gdzieś. I teraz właśnie to jest to, co było poruszone też w filmie, że jednym z elementów, który żyjący, jeżeli żyje Satoshi Nakamoto, to jest to, że on musi walczyć ze swoją chciwością, czyli taki element, że Coś stworzyłem dla dobra ludzkości, bo takie było założenie i teraz muszę sam walczyć z pokusą, jaką daje mi 60 obecnie miliardów dolarów. Oczywiście wycena taka jest, ale no nie jest to 60 miliardów dolarów, bo nie spieniężę tego od razu. Więc taka krótka relacja z tego HBO, jeżeli chodzi o to, kto jest Satoshi Nakamoto. Ja jeszcze może tutaj wrzucę tylko figurę tej osoby, czyli właśnie Petera Todda. Macie właśnie Peter Todd, jak chcecie, możecie go pośledzić na Twitterze. Tutaj macie właśnie, jest Peter Todd, możecie pośledzić Adama Blacka. Natomiast Peter Todd 8, zobaczcie, października opublikował, że ważniejsze jest to, co na przykład taki gość tutaj raportuje, niż to, kto jest Satoshi Nakamoto, jeżeli chodzi o to, co zostało zrobione przez HBO. Inny jego profil, ten też mi się mega podoba, to zobaczcie. No, ten gość chyba ma dystans do siebie, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, ale przedstawiam wam osobę Petera Todda. Natomiast jeszcze warto byłoby też zobaczyć osobę Adama Blacka, a to już możecie sobie zobaczyć właśnie poprzez to, co było na HBO. Satoshiego już poznaliśmy, <laughs> więc idźmy sobie do informacji. Looming Bitcoin Crash, czyli czy Peter Brandt mówi o, jakby brzmi na alarm, że mamy o potencjalnym 75% dropie, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina. Zaraz sobie zobaczymy wykres, zobaczymy, jak to wygląda. Ripple zaangażowany jest w kolejny pozew przeciwko SEC-owi i tu genialna rzecz wam pokażę. Zobaczcie, tutaj na Twitterze, jeżeli nie śledzicie jeszcze Twittera, to zacznijcie śledzić też proszę mojego Twittera. Znajdziecie go po prostu pod Huminiecki, czyli /Huminiecki na Twitterze czy na Xie. Jedno to tutaj też dzisiaj zalajkowałem i polubiłem dalej, że faktycznie przydałoby się więcej kobiet w przestrzeni kryptowalutowej do promowania i mówienia, żeby zachęcić jeszcze większą grupę właśnie kobiet, jeżeli chodzi o krypto, czyli generalnie zwiększyć adopcję w tej przestrzeni. Natomiast to odnosząc się do tego pozwu przeciwko SEC-owi. Tu dzisiaj właśnie ten gość, który jest jednym z takich komisarzy właśnie w SEC-u, sam powiedział, że oni bardzo często straszyli, nie dawali, nie wyznaczali, jak mają funkcjonować firmy, bo to było odnośnie tego Crypto.com, który dostał właśnie pozew w tej chwili od SEC-u. Crypto.com sprzeciwił się temu, pozwał również SEC, pewnie XRP jest zaangażowany właśnie w to, ale to jest tak jakby oddolnie <laughs> ci ludzie z SEC-u, ci komisarzowie, którzy są jakby pod Gary Genslerem, zaczęli mówić o tym, że to, co my robimy, jest bez sensu. Więc fajnie, bo to jest taki świeży, że tak powiem, powiew w tym kierunku. No i on to powiedział na antenie.
Co jest super istotne, że pojawił się w końcu jakiś głos, więc może ci ludzie, którzy są w SEC-u, myślą trochę inaczej niż Gary Gensler, który jest postacią stricte polityczną. No mam taką nadzieję. Okej. Wracając do informacji, czy market będzie dalej szedł w dół, bo mamy zakończenie opcji dzisiaj na 1,6 miliarda dolarów. Pamiętajcie, że bilion to jest miliard w języku polskim. A tutaj mamy z takich ciekawszych wiadomości. O, tutaj mamy na przykład, to są najbardziej trendujące kryptowaluty, jeżeli chodzi o social media i to sobie za chwilkę tam wejdziemy. Więc przeczytamy sobie jeszcze nagłówki, które my mamy tutaj dalej. Tutaj, że niby Bitcoin reaguje na cyfry z CPI, ale czy faktycznie reaguje, to nie powiedziałbym, że jest jakoś tym teraz mocno powiązany. Tutaj mamy DeFi TVL, czyli Total Value Locked, czyli ulokowane pieniądze w Real World Assets, to jest taka kategoria kryptowalut. Zobaczcie, że się podwoiły od lipca, czyli Real World Asset, czyli też tam, gdzie dosyć dużo inwestuje BlackRock, mamy zwiększony TVL, czyli Total Value Locked. To też może być podpowiedź na to, w jakim kierunku szukać swoich inwestycji w przyszłość. Myślę, że tutaj też dużo środków pójdzie jako nieruchomości. Jest dużo projektów, dwa takie, które kojarzę z Real World Assets właśnie, w których potencjalnie można lokować właśnie środki z myślą o też pomnażaniu. Tutaj mamy o tym, że Bitcoin spadł do 60 tysięcy, ale to jak będziemy omawiać wykres, to sobie omówimy. Czy China zrzuci 1,3 miliarda dolarów w Etherze, które zagarnęła przez Plus Token? To jest taki nagłówek. Nagłówek, który wiadomo, co ma zrobić, ma przestraszyć. Za chwilkę sobie zobaczymy, jak wygląda w ogóle Fear and Greed Index. No i Peter Schiff mówi do Michaela Saylora, żeby wziął pożyczkę i kupił 4,3 miliarda dolarów w Bitcoinie od rządu amerykańskiego. No i South Korea, czyli Korea Południowa, zacieśnia jakby regulacje związane ze stablecoinami with new forex rules, związane z nowymi zasadami na Forexie. To tak pobieżnie, jeżeli chodzi o tytuły i teraz sobie przejdziemy właśnie do tych konkretniejszych informacji. Ok, te, które są najczęściej wymieniane w sieciach, to jest Bitcoin, Chiliz i Napcat. I tutaj, jeżeli chodzi o tego Chiliza, wspomniany jest też Pepper, który ma być zairdropowany na portfele. To wiemy, jakie są najczęściej wymieniane i poruszane, jeżeli chodzi o social media. A teraz Fear and Greed mieliśmy sobie zobaczyć, jak wygląda ten czynnik dla właśnie kryptowalut. I zobaczcie, w ostatnim czasie spadł do 32.
27 to jest ten moment, w którym zazwyczaj jak się kupuje, to były to dobre momenty na zakupy. Raczej można by było powiedzieć, że w tej dłuższej perspektywie się nie traci. To jest 26 tutaj, 25, tutaj 23, no i teraz tutaj mamy poziom 32, czyli właśnie w tym oto miejscu. Ale jakbyśmy popatrzyli na razie, to ten widać, że jakby tworzy tutaj się trend. No i jeżeli ten trend się utrzyma, no to będziemy spadać w dół, jeżeli chodzi o Fear and Greed, ale na coraz wyższe, że tak powiem, poziomy. Ok, idźmy dalej, jeżeli chodzi o informacje. Na Cointelegraphie znowuż mamy inną informację. Mamy Bitcoin Price Gains on Horizon, czyli że na horyzoncie mamy wzrost ceny Bitcoina. Wieloryby kupiły 1,5 miliona bitcoinów. No i tutaj widzimy ten na wykresie, który za chwilkę Wam pokażę. Tutaj na dole widzimy, że mamy w ostatnich 6 miesiącach wzrost ilości bitcoinów w portfelach powyżej 1000. Myślę, że jakbyście mieli 1000 bitcoinów, to bylibyście przeszczęśliwi, a kiedyś można było to kupić za 1000 dolarów. Wierzylibyście, że 1000 bitcoinów za 1000 dolarów, a w tej chwili mamy jednego bitcoina po 60 tysięcy dolarów. Zachęcam Was właśnie do oglądania też Cointelegraphu ze względu na to, że czasami są tutaj analizy, bardzo fajne analizy właśnie różnych analityków kryptowalutowych i dużo danych możemy sobie tutaj zobaczyć, jak właśnie na przykład to, jak wzrosły portfele. Tu jest ciekawe, DOJ, czyli to jest Department of Justice, tak, czyli Ministerstwo Sprawiedliwości, krótko mówiąc, pushes, czyli ono pragnie przebić, jeżeli chodzi o wyszukiwanie rzeczy w internecie, tą wyszukiwarkę, monopol Google'owy. Co jest super ciekawe, dlatego że przecież Google to jest ten, który najwięcej kasy włożył, jeżeli chodzi o partię demokratów, którzy rządzą, jeżeli chodzi o tę kwestię tego establishmentu w Stanach Zjednoczonych. Więc ciekawe, że mamy taki artykuł, który mówi o tym, że oni chcą przełamać jakby ten monopol Google'owy, gdzie przecież oni położyli najwięcej pieniędzy. No i zresztą jak szukacie na Google, to naprawdę niektórych rzeczy, jak szukacie na Google, to znajdziecie na 10. stronie, a na Brave'ie na przykład znajdziecie to na pierwszej stronie. Czasem jest łatwiej znaleźć takie alternatywne rzeczy właśnie na Brave'ie niż na Google, albo na DuckDuck Search właśnie niż na Google, bo to jest jakby spychane jakby dalej. To jest jedna rzecz, a druga to, że cała ta kampania, którą widzimy, jeżeli chodzi o prezydenckie wybory w Stanach Zjednoczonych i to, co Google robi, to jest super ciekawe. I super fajny news, który dzisiaj też usłyszałem już w innych miejscach. Na Cointelegraphie też możemy przeczytać o tym, że FBI zrobiło własnego coina, żeby wciągnąć jedną z giełd, ona się nazywała chyba Goldbit, jeżeli dobrze pamiętam, wciągnąć w to, żeby <laughs> udowodnić, że robią przekręty. No i faktycznie mi się udało, bo giełda napisała do nich, że tak, spompujemy waszego coina dziesięciokrotnie na wejściu, po to, żeby później można było to zrzucić. No więc FBI miał case'a. Problem tylko polegał na tym, że FBI zrobiło to nielegalnie, w takim znaczeniu, że skopiowali bez uzyskania praw, skopiowali jakąś tam część kodu, z tego co pamiętam, i wykorzystali to po prostu nielegalnie do tego, żeby przeprowadzić skamerskie, można by było powiedzieć, zagranie z ich coinem na jednej z giełd scentralizowanych. To wydaje mi się, że to był Goldbit, ale nie widzę, żeby tutaj gdzieś ta nazwa się pojawiła i faktycznie ta giełda napisała do nich, co można znaleźć na Twitterze akurat, napisała do nich informację, tak, spompujemy waszego coina dziesięciokrotnie. Co bym powiedział? Uważajcie na wszystkie, po pierwsze, uważajcie na wszystkie giełdy obecnie też, które nie robią KYC. Dlaczego? Dlatego, że część z tych giełd nie robi KYC, bo mogą być to rządowe giełdy, które dzięki temu, że wy tam wejdziecie, nie będziecie mieć KYC, więc myślicie, że możecie robić wszystko, co chcecie, oni złapią waszego IP-ka i będziecie wrzucać tam środki, przekierowując później to na wasze inne portfele, które oni już będą mogli śledzić, jeżeli chodzi o waszego IP-ka, inne dane i tak dalej. Jakiekolwiek działanie związane z oszustwami i tak dalej naprawdę przestaje mieć sens, jeżeli nie wiecie, co robicie. A dużo ludzi myśli, że to nie jest wykrywalne, że tego się nic z tym nie da zrobić, więc na to bym uważał i naprawdę uważałbym na to, gdzie wchodzicie, bo giełd scentralizowanych, które nie mają KYC na początku jest dużo i one przyciągają w ten sposób klientów. No i też te miejsca, w których możemy na zdecentralizowanych giełdach porobić jakieś rzeczy, no to powstaje ich bardzo dużo właśnie dlatego, że ludzie nie chcą też trzymać na giełdach scentralizowanych, boją się tego, że różne rzeczy mogą się tam wydarzyć na tych scentralizowanych giełdach. No i tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, może też się okazywać coraz częściej, że te giełdy są w posiadaniu rządowym i robicie na przykład super ekstra i cieszycie się tym, że nie ma tam KYC, bo tak naprawdę im KYC nie jest potrzebne, żeby was wtedy znaleźć, nie? I śledzić wasze portfele. No więc na to naprawdę uważajcie. A tutaj jeszcze <laughs> właśnie a propos tego, co przed chwilą powiedziałem, zobaczcie, dlaczego giełdy non-KYC są trendujące. No i tutaj mamy zalety, ale jeden z tych elementów, które wam powiedziałem, to jest właśnie to, że niepowołane ręce, dajecie swoje dane, no i jak jesteście na scentralizowanych giełdach, to niekoniecznie macie swoje pieniądze pod kontrolą. Ok, tyle na dzisiaj. Satoshiego poznaliśmy, więc to jest takim japońskim elementem, który zawsze się pojawia na kanale. Sayonara.